Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie na kanale po raz kolejny. Ja mam na imię Łukasz, dzisiaj opowiem wam o pewnej fascynującej powieści. I to jest książka takiej autorki, która już się na tym kanale pojawiała i może pamiętacie Hamneta Maggie O'Farrell. Ta powieść znalazła się w moim top dziesięć ubiegłego roku. Byłem absolutnie pochłonięty i zafascynowany tą historią. No ale okazało się, że w tym roku już w styczniu wychodzi kolejna książka, kolejna powieść, opowieść tej e, pisarki i wydaje to tym razem Znak, bo też pamiętacie może, że wydawcą Hamneta było inne wydawnictwo. I jak się zorientowałem, to różne wydawnictwa na przestrzeni lat właśnie podejmowały próbę zakotwiczenia autorki na rynku polskim. Ja trzymam kciuki, żeby Znakowi w końcu się to udało, bo mamy The Marriage Portrait. Polskie tłumaczenie to Portret Lukrecji i tę książkę przełożyła Anna Gralak. I to jest świetny przekład, uważam. Też troszkę gdzieś tam podczytywałem to oryginalne wydanie i cieszę się, cieszę się bardzo, że ta powieść w końcu zagościła na naszym rynku. Ona też była bardzo wychwalana gdzieś tam na Goodreads. Pojawiała się też w wielu zestawieniach najlepszych książek ubiegłych lat. I to jest opowieść o tytułowej Lukrecji. Historia inspirowana życiem Lucrezii di Cosimo di Medici di Este oraz jej rodziny. No i ta historia zaczyna się w momencie, kiedy poznajemy szesnastoletnią Lukrecję, która ma płomienne włosy, rude włosy i okazuje się, że ktoś chce ją zamordować. Ktoś, jej mąż, Alfonso. Więc będziemy starali się rozwikłać tutaj tę zagadkę, jakie są jego pobudki, dlaczego on chce zamordować swoją żonę, jak doszło do ich małżeństwa i czy faktycznie to, co Lukrezji się wydaje, że jest prawdą, no jest prawdą. I przez całą tę historię będziemy troszeczkę wodzeni za nos, bo są tutaj różnego rodzaju no, perspektywy na to, co się właściwie dzieje i też nie wiadomo do końca, co tutaj się stało faktycznie w historii, bo Maggie O'Farrell ma postać, do której dopisuje historię jakąś fikcyjną oczywiście na potrzeby beletrystyki i jest to fascynujące od pierwszego do ostatniego zdania i też ten aspekt, że my możemy sobie interpretować różne fakty, też potem czytać posłowie autorki i dowiadywać się, że w sumie to pewnie było gorzej niż nam się wydawało, że było, bo ta opowieść bardzo drastycznie pokazuje to, jak młode kobiety były no, sprzedawane czasami mężczyznom w tych układach politycznych, co wciąż gdzieś tam na świecie się oczywiście dzieje. To wcale nie jest tak, że wszędzie już jest kolorowo. I właśnie w jednym z tych układów znajduje się Lukrecja, której siostra miała być oddana Alfonsowi, no ale niestety z siostrą coś się stało, z jedną z sióstr. I Lukrecja na przestrzeni lat miała całkiem okej relacje z rodzeństwem, chociaż już na początku jej matka ją odrzuciła. Lukrecja została oddana na wychowanie do kuchni, tam też poznała postacie, które przez tę książkę, przez tę opowieść będą się przewijać i potem będą niejako pomagać naszej bohaterce okiełznać to, co się dzieje i postarać się no, wydostać z pewnej pułapki. Płomiennowłosa, dzika, jakaś nieroztropna, już od początku było wiadomo, że coś z nią będzie nie tak.
I ten portret Mar- Maggie O'Farrell tutaj przedstawia nam bardzo tak wyraziście. To jest barwna postać i też dowiadujemy się, że bardzo no, uciemiężona. Wraz z jej rozwojem, wzrostem to coraz mocniej się pokazuje ten właśnie wpływ systemu, polityki, tych dworskich intryg i jej rodzina ją kocha, ale też odrzuca i chce się jej niejako no, pozbyć. Jest tutaj też pewien incydent inspirowany prawdziwą historią, incydent z tygrysem. Ale nie powiem wam za dużo, niemniej wydało mi się to bardzo ciekawe i takie metaforyczne spojrzenie na tę sytuację jest super um, fajne do analizowania, bo tym tygrysem niejako też jest Lucrezia i właśnie tego tygrysa, którego zamyka się w klatce, no nasza postać przedstawia na tym portrecie, który jest malowany w tej fabule, bo ten portret i to, co widzicie w ogóle na okładce, to jest portret prawdziwej postaci i fajnie, że też no, to się znajduje tutaj na, na okładce i na froncie. Oczywiście mamy zamazane czy to oczy, czy część w ogóle torsu, ale to też wydaje mi się nie jest przypadkowe i fajnie to gra z tym, co się znajduje w, w powieści i między frontem i, i, i czwartą stroną. I co tu jest w ogóle zamknięte, to ten portret niejako zamyka też samą bohaterkę w jakimś mm, wyobrażeniu. I ona temu portretowi oddaje duszę, jest księżną, jest, ma być matką, ma być też niejako służącą, ma być oddana i ma być na tym poddaństwie swojego męża, który okazuje się nie tak fajnym, dobrym mężczyzną, jak się wydawało na początku, bo on, Alfonso oraz jego przyjaciel są takimi jednostkami, które są przyjazne na początku i wychwalają Lucrezję. Ona czuje się bezpiecznie, czuje się w końcu umiłowana. Dochodzi potem oczywiście do skonsumowania małżeństwa. Ona też jest tym przerażona, no bo aspekt tej edukacji seksualnej to nie było coś powszechnego, zatem ten wątek też się tutaj jakoś pojawia. W ogóle w tym ujęciu konfliktu kobiet, które były uciemiężone w takich sytuacjach, to to jeszcze mocniej gdzieś tam wybrzmiewa i trudno było czasami o tym czytać, aczkolwiek ja cały czas miałem w sobie taką, wiecie, dzikość serca, którą również reprezentuje nasza bohaterka i ja starałem się niejako podczas tej lektury, jako widz tych sytuacji ją ochronić, jakoś jej kibicowałem, żeby ona się wydostała z tego wszystkiego, co ją otacza. Głównie tutaj też myślę o takich intrygach dworskich, w które są wplątane siostry naszego antagonisty, powiedzmy, czyli tego okrutnego męża, który faktycznie okazuje się jakimś tam, nie wiem czy psychopatą, czy uzurpatorem, ale on jest taką jednostką, która kontroluje wszystko, chce mieć wszystko dosłownie i wszystkich pod swoją pieczą, pod swoją ręką i nie dopuszcza sprzeciwu. I to, jak on sobie życzy, to tak ma być. I tutaj ten cień jego rzuca się zarówno na jego rodzinę najbliższą, jak i właśnie na żonę.
I każdy, kto gdzieś tam wchodzi w drogę, no gdzieś może mm, znika, zostaje, nie wiem, może pobity, może zabity i jest tu sporo takich wydarzeń, które się na siebie nakładają, co ostatecznie ten portret ich małżeństwa bardzo buduje nam w wyobraźni i jesteśmy na końcu ciekawi, jak to wszystko się skończy i do czego to wszystko doprowadzi, bo kumulacja emocjonalna, kumulacja emocji w ogóle jest tutaj na dość wysokim poziomie, kiedy już się w tę powieść naprawdę zaangażujemy, a ja byłem i zafascynowany, i zaangażowany. Oczywiście niektóre momenty były może lekko przeciągnięte. Może też jako czytelnicy wymagalibyśmy od naszej bohaterki, nie wiem, większego działania albo <laughs> czegoś w stylu um, Gry o Tron i tam, tamtejszych dworskich intryg, ale to nie jest świat fantasy. Jest to oczywiście wyobrażenie i dopisanie sobie jakiejś wyobrażonej historii do tej postaci i do tego, co tam mogło się z nią wydarzyć, ale jednak to jest osadzone w naszej rzeczywistości, w historii, w tym wieku, w którym się to rozgrywa. I mamy Włochy oczywiście i jest gorąco, jest też kontakt z naturą, więc to wszystko gdzieś tam się przenika. I ten aspekt też doceniam, bo ja też lubię, jak autorka zwraca uwagę na, na otoczenie i to, jak ono może rezonować w ogóle z postaciami, z bohaterami. To jest tutaj obecne i ten szesnasty wiek jest całkiem okej sportretowany, chociaż rzeczywiście skupiamy się na relacjach najbardziej, najmocniej. Zatem Lucrezia stara się stawić czoła opresji, bo cała ta opowieść ma taki wydźwięk. To jest metafora opresji i to obraz ograniczonej kobiecości, który potem sama dostrzega na swoim portrecie, który w pewnym punkcie fabuły dostaje, bo jako księżna, jako młoda księżna musi mieć portret i są tutaj w dialogach niuanse, na które trzeba zwracać uwagę i zwraca na nie uwagę również nasza bohaterka w pewnym momencie, gdzie Alfonso rzuca jakimiś zdaniami, jakimiś słowami, które mogą oznaczać więcej niż wszystkim wokoło się wydaje. I to jest też taka mocna, fajna, autentyczna również rzecz, która się tutaj między nimi pojawia i to, że Lucrezia jest lękowa, nieufna, to jest wyrazista postać, która faktycznie kończy jak kończy, ale też to, co dzieje się na końcu, pozostawia pole do interpretacji, więc za to jestem bardzo Maggie O'Farrell wdzięczny. Ona umie dobrze kończyć powieści i też opisuje wszystko w taki sposób, gdzie też no, rzeczy stoją stylem i stylem, stylem oraz poziomem narracji. Tutaj miałem poczucie, jest większe wyczucie postaci, większy jednak nacisk na różnego rodzaju postacie niż w Hamnecie, chociaż tam też oczywiście mieliśmy portret zapomnianej kobiety, tak samo jak tu. I to jest coś, co chyba jest jakąś taką myślą przewodnią jej ostatnich książek i pewnie tych książek, które pojawią się w przyszłości. Wracając, ten wątek sztuki i właśnie ten portret, bo Lukrecja jest artystką, jest malarką i to, o czym zaraz powiem, też jest ważne, ale chciałem jeszcze do tego portretu, który się tutaj pojawia, To, że ona widzi ten portret, to, że my go obserwujemy oczami wyobraźni, to tak, on ma wady i jakoś zamyka tam tę naszą postać Lukrecji, która przestaje być już tylko człowiekiem i jest właśnie tym obrazem. Niemniej to jest też obraz, który jest malowany trochę jako sprzeciw i wyraz buntu przeciw pewnej tutaj mm, jednostce, ale no nie chcę powiedzieć wszystkiego. I to mi się niezwykle podobało, bo artysta, który ten obraz maluje, to on też jest super istotny w tej całej opowieści historii i tym dziele literackim. I jego dzieło tu odgrywa ważną rolę. Jak również właśnie ten wątek, aspekt sztuki samej w sobie, bo Lucrezia maluje i to jest przejaw jej buntu i też ekspresji tej artystycznej i tych emocji, które chc- chcą z niej uciec, chcą z niej wyjść, a nie mają jak. No ale niestety cała ta historia dla mnie była o tłamszeniu i o stłamszeniu jednostki i o zabijaniu jej ducha powoli, krok po kroku. W sumie już od samego początku istnienia tej, tej duszy w tej historii i na tej włoskiej ziemi. I to było dla mnie najbardziej przejmujące. I o tym, jak myślę i o tym, jak mówię, to, to mam ciarki na plecach, bo to jest poruszająca i smutna historia, która została i zapomniana, i być może zamordowana. Nie dano jej poczucia i bezpieczeństwa i wszystkie jej rzeczy, które mogła przynieść na świat i które mogła dać światu, one zostały zamknięte w pudełku, w klatce i ona ze strony na stronę tutaj gaśnie. A ja jako czytelnik, jako osoba, która jednak chciałaby o nią zawalczyć, no buntuję się przeciw temu, złoszczę się i chcę jej jakoś pomóc, może też chcę ją trochę uratować z tej sytuacji. Ale też dziękuję Maggie O'Farrell za to, co przedstawiła na końcu, bo ja byłem usatysfakcjonowany pewnego rodzaju rozwiązaniami i też całym tym portretem całego tego małżeństwa, które jest na pierwszym planie i to, co się między nimi dzieje, jest najważniejsze. Powinniśmy czegoś się z tej historii nauczyć i jakoś uwzględnić to, że kobieta nie jest przedmiotem, którym można sobie pomiatać. Jest człowiekiem, halo. Zatem uznaję tę powieść za ważną, uczącą też o pewnego rodzaju otwartości i właśnie o buncie. Mnie się bardzo podobała. Jestem ciekawy, jak wy ją odbierzecie. Ona ma premierę dwudziestego dziewiątego stycznia na rynku polskim. Można już ją oczywiście gdzieś tam zamawiać sobie. I ten materiał powstał we współpracy recenzenckiej z wydawnictwem Znak Jednym Słowem. I dziękuję za te, za to zaufanie i też kooperację, bo no, uwielbiam czytać książki moich ulubionych osób autorskich, także jestem super, super wdzięczny. I mam nadzieję, że kolejne powieści Maggie O'Farrell pojawią się na rynku polskim. Jakieś tam stare oczywiście też wciąż można dorwać. Jestem zaintrygowany tym, co będzie tworzyć dalej. Jeszcze o tej książce pewnie gdzieś tam w kolejnych filmach Wam opowiem, jakoś do niej wrócę. Ale wydaje mi się, że najważniejsze punkty tutaj zawarłem. Gdybym miał porównać, co mi się podobało bardziej, czy Hamnet, czy Portret, to chyba jednak Hamnet, bo to była też taka moja pierwsza podróż z Maggie O'Farrell.
Niemniej ja lubię Włochy i włoskie historie i pamiętacie, że lubię Ferrante i szukam kolejnych opowieści, czy to o Włoszech, czy właśnie włoskich autorów, osób autorskich. Jeśli coś macie w zanadrzu, to polecajcie, też kilka rekomendacji już gdzieś tam się <clears throat> w komentarzach pojawiło, za co serdecznie zawsze, jak zawsze dziękuję. Wpadnijcie również na mój Instagram Talking Cloud, tam będą pojawiać się kolejne materiały różnego typu. I co? I dzięki, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, bo jeśli nie będziecie, to, to nie będę robił tych filmów z taką wielką chęcią. I też dziękuję wszystkim nowym osobom, które się tutaj pojawiły, bo na przestrzeni ostatniego miesiąca mnóstwo was tutaj przybyło. Witam was serdecznie. Dzięki, że jesteście, dzięki, że mnie słuchacie i będzie więcej. Postaram się, naprawdę. <laughs> Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia. Buziaczki dla was.